Szybcy i wściekli w kieleckim wydaniu. W mieście miały odbyć się nocne, nielegalne wyścigi. Drogówka, drogówka dowiedziała się o nich jeszcze przed rozpoczęciem. Policjanci skutecznie utrudniali młodym ludziom zawody na jedną czwartą mili, a oni utrudniali życie policjantom. Jeździli od parkingu do parkingu. Na nocnej akcji była Żaklina Skowrońska.
Miało być nielegalne ściganie. Była zabawa w kotka i myszkę. Czy przyjeżdżacie sobie postać w środku lasu w Kielcach?
<laughs> Przyjechali sobie postać troszeczkę.
A z nimi stały też policyjne radiowozy i ponad pięćdziesięciu funkcjonariuszy, głównie ruchu drogowego, od dwudziestej na parkingu przy Stadionie Leśnym w Kielcach.
Co tydzień są na wjeździe, na wyjeździe stoją e, policjanci, którzy nas kontrolują i szukają luki we, w, w całym samochodzie. Chcą zabrać dowód, chcą zrobić tak, żebyśmy my się po prostu tutaj nie spotykali, tak? Im to nie pasuje, za dużo tu jest ludzi, jest to dla nich nielegalne zgromadzenie.
Od pozycyjny niech pan zacznie. Lewe nie świeci.
Policjanci dokładnie kontrolowali auta, a kierowcy szybko zmieniali miejsce. To okolice uniwersyteckiego kampusu, a to parking w Kajetanowie pod Kielcami.
Ta zabawa polega po prostu na spotkaniu znajomych.
Trzeba jeździć po Kielcach?
Tak.
Jeździć po Kielcach?
Widzi pani, tu jest dużo osób, wszyscy się spotykamy, rozkładamy k***a koce i mamy piknik.
I to jest takie śmieszne.
No śmieszne.
Nie do śmiechu było im jednak, gdy posypały się mandaty na ponad pięć tysięcy złotych. Policja zabrała jedno prawo jazdy i dwadzieścia dwa dowody rejestracyjne. Funkcjonariusze udaremnili nielegalny wyścig.
Jako policja nie jesteśmy y, przeciwnikami tych wyścigów, prawda? Bo to nie o to chodzi. Y, jest grupa osób, którzy chcą to robić, niech to robią, tylko niech to robią w miejscach y, dozwolonych, nie na drogach publicznych, gdzie stwarzają zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego.
Zabieracie nam dowód, a nie pasję. Chcemy legalnego ścigania, twierdzą organizatorzy zlotów, którzy w internecie mówią o sobie maniacy tylnego napędu. Przed kamerą nie chcą jednak pokazywać twarzy. Jak długo wy się tak będziecie spotykać?
Do skutku, aż po prostu władze miasta zrozumią, że ludzie młodzi po prostu chcą to robić, tak legalnie.
W przyszłym tygodniu mają spotkać się z grupą kieleckich radnych i przedstawić swoje propozycje. Nieoficjalnie wiadomo, że chodzi o organizację wyścigów na lotnisku w Masłowie, ale zanim to nastąpi, kierowcy co piątek będą umawiać się na tak zwane nocne spoty i zapraszać na nie policję. Żaklina Skowrońska, informacje.